Witam. No cóż, kolejna porażka z naszej strony. Przez, cały czas przestrzegam przed pierwszymi minutami gry swoich, swoich zawodników. No niestety, niestety ta koncentracja już od początku meczu gdzieś, gdzieś jest zagubiona. Bo tak naprawdę my, my oddaliśmy piłkę, sami strzeliliśmy tego, tego gola w pierwszej połowie. Jeszcze jako taka gra z naszej strony wyglądała, bo w środkowej strefie gdzieś tam mieliśmy przewagę, nie tylko nie potrafiliśmy wykorzystać tej przewagi, bo za szybko po prostu pozbywaliśmy się tej piłki i graliśmy przez środek, tak? Mieliśmy otwarte boczne sektory, wystarczyło tylko gdzieś tam precyzyjnie zagrać tą piłkę i sytuacje by się stworzyły. No, natomiast no, już druga połowa to szczerze powiedziawszy nie było, na co, nie było co oglądać, bo chyba bodajże w pierwszych dziesięciu minutach drugiej połowy zespół Broni stworzył sobie trzy doskonałe sytuacje i <laughs> wynik już by był skończony. Ale tak jak mówię, no, druga połowa tragiczna w, na, w naszym wykonaniu. Nie potrafiliśmy dwóch, trzech podań ze sobą wymienić, zaraz była strata i przeciwnicy wychodzili z akcjami cztery na trzy, pięć na cztery i po prostu napędzaliśmy przeciwnika. Natomiast no, już końcówka meczu <laughs> paradoksalnie mogliśmy, mogliśmy <laughs> zdobyć bramkę, bo stworzyliśmy sobie tą jedną sytuację. No niestety, no, tej jakości, jakości u nas nie, nie ma, cały czas się uczymy tej jakości, ale tak jak już gdzieś kiedyś mówiłem, że no, same, samymi młodzieżowcami furory nie zrobimy w tej lidze i tutaj niestety ta, ta liga obnaża, obnaża nasze słabe strony.
Jak według pana wyglądał ten mecz?
Dzień dobry. Przede wszystkim my jako drużyna cieszymy się ze zwycięstwa, ze zdobycia trzech punktów po tak długiej przerwie bez zwycięstwa i zdobyczy punktowej. Mecz naprawdę był z naszej strony dużej walki. W niektórych sytuacjach naprawdę niewykorzystanych, no jakąś wykazaliśmy taką nonszalancją, gdzie rozmawialiśmy wcześniej i, i trenerzy niektórych drużyn przestrzegali nas, że ta nonszalancja, żeby się nie odbiła w drugą stronę. No przede wszystkim to się cieszymy, że mecz się zakończył zwycięstwem jeden zero i zdobyciem naszą punktową trzech punktów.